Dziś również zamierzam dominować. Bye bye. Oh my god. Baju, baju, bye. Ktoś coś potrzebuje? Mogę ci kupić El Ma El Makuluvir. Kurde, muszę się po hiszpańsku nauczyć mówić, bo tak by to tak pięknie ten język. Tak byśmy mówili. Jak w Elkasu. Gubię się, ale... Siad, siad, siad. O nie! Co to jest? Ja chciałem wiedzieć, jak tu się daje te tytuły, gdzie ja mogę w to wejść? No ustawienia to ustawienia. Nie, nie chcę ustawień. O tu, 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 tu. Idź stąd. Okej, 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 okej. O, jaka ładna. Jak ja to y, osiągam? Jak ja to osiągam? Ma, mama mia, sudeltia, paritotia. How do I do this? Huh? Obejrzyj ko... I see. Szpaner? Że to my niby?
O, main, o. I już mam motywację, nie? Ale będziemy napierdzielać. Insta pick Phoenix. Od razu jak mi ktoś piknie, ale będę powiem mu na czacie, że, yy, że, że mrówki zeżarły kolację.
Usiądźcie sobie, a ja się wszystkim zajmę.
Widzieliście tego Instapika? King Bach, Bender, Roy, Dew. Dobrze, podobają mi się te krótkie nazwy, będę was nazywał krótko i zwięźle i na temat. Bender. Bender, proszę państwa, jeden na jednego. Teraz yy, z Guardianem, sam przeciwko niemu Race i Cypher. Proszę państwa, kto wygra? Bender? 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 Bender! Sorry, wczułem się, ostatnio grałem w piłkę i widzicie, z moim bro. Myślałem, czy by nie przestawić tego mojego obrazka na prawą stronę, na do, do dół ekranu, ale wydaje mi się, że jest spoko, nawet jeśli co z tego, że czat zasłania. Tam czasami się flejmują, to... A tu po prawej są pieniądze chyba, nie? O! A short.
Uwaga na głowę!
Został jeden wróg.
Da, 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 da! Boom! Drużyno, to mi się podoba. Kolejny raz. Tutaj bardzo ładne bumbawki od Rubika trzysta sześćdziesiąt pięć.
Robi się niespokojny. Ruszajmy wreszcie.
Rubik, my się chyba zakolegujemy. Tak? Słuchajcie.
Spike podłożony.
Orientuj się!
Orientuj się, gościu. Orientuj się, gościu!
Został jeden wróg.
Orientuj się, gościu. Kam, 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 kam. Kam, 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 kam. Kam, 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 kam. Kam, kam, kam. Kam, kam, kam. Kam, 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 kam.
Zabity na śmierć.
Proszę. Bam! Został... O. No i co?
Udało się!
No i robiłem tutaj.
Spadaj stąd!
Co jest? Spadaj, nie? Skrpapap!
Został jeden wróg.
Krypapa!
Chodzisz to.
Rubik. Proszę Państwa, Rubik. Czy on to zrobi? Widać, że wychodzi tutaj Sage, słychać ten kroków. Pierwsza bania, czy będzie druga? Troszkę zagubienie się w temacie. Spadła, ale niestety ześliznęła się ze schodków.
Zostało trzydzieści sekund.
Możliwe, że tam była jakaś taka ciapka i jej nóżka zleciała. I odkryłem, którym się ogląda. Nie wiedziałem, którym się ogląda, a ja mam taki tik z C S a, że ja muszę oglądać kosę. Mam nadzieję, że nie będę miał tego tiku, że będę musiał mieć jakąś kosę. Tak, chociaż no nie oszukujmy się. Kiedyś to nastąpi. <clears throat> Yy, mamy jedenaście tysięcy, proszę Państwa, jesteśmy bogaci jak zebry w dni letnie. Nie mam pojęcia, skąd to porównanie, jeśli mnie zapytacie, ale właśnie tak. Tutaj wypuścili mnie samego na A, proszę Państwa, czujemy się zdecydowanie pewniej, mając Phoenixa z boku. Teraz tylko dajcie mi info, wyjdę na ulcie, zabiję ich, koniec.
Został jeden gracz. Został jeden przeciwnik.
Kurde, robi mi plecy. Nie! Nie! Oh my god!
Zostało dziesięć.
Koniec żartów! Już po was!
Ajajaj!
Został jeden wróg. Atakujący wygrywają.
Proszę Państwa, to robimy. Tak to robimy. <laughs>